Witam serdecznie, z tej strony TransdimensionalOne. Powracamy do Subnautiki i naszego zadania, którym jest w pełni wyposażenie naszej mobilnej bazy. Jak widzicie, na razie kolekcjonujemy zasoby, e, przetwarzamy je na miejscu e, i staramy się e, stworzyć taką kulkę śnieżną, która właśnie z każdym postojem, z każdym kolejnym uruchomieniem fabrykatora będzie coraz to bardziej kompletna i coraz to dzięki temu szybciej e, uzyskiwała jeszcze bardziej kompletny status. Dobrze, mamy jedną, mamy półtora skrzynki, no przesadziłem, mamy jedno, jedną i jedną trzecią, dwie piąte, tudzież, żeby być konkretniejszym, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, e, trzy ósme e, skrzynki, e, tudzież jedenaste ósme skrzynki tytanium. Coś jest nie tak. O, okej. Już się uspokoiło. Jak widzieliście, przez chwilkę nasza postać bardzo dziwacznie się e, zachowywała, ale udało się ją uspokoić. E, sądzę, że jest to dobry moment, aby e, powolutku zacząć e, płynąć w dół, w dół, w dół, w dół. Odwiedzimy żniwiarza i przypatrzymy się, jak zachowują się te dzikie bestie z jak najbardziej bezpiecznego punktu widzenia. Choć jeszcze zanim popłyniemy głębiej, czy są tutaj jakieś surowce, które chciałbym zdobyć? Nie, nie wydaje mi się. Będziemy płynąć w dół. I oto, moi drodzy, żniwiarz. Bestia, która jest w stanie zniszczyć każdy inny nasz okręt, którego użyjemy. Ale będąc w cyklopie, jesteśmy bezpieczni. Jak widzicie, jest to bardzo, bardzo e, miły potworek. Lubi się przytulać. Niestety e, nie w pełni rozumie swoją siłę i z drugiej osoby, z drugiego przedmiotu, który e, przytula, zazwyczaj zbyt wiele
Caution, passing safe depth.
nie zostaje.
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
E, a mamy zasięg pięćset, tak. Przez chwilę dałem się tutaj, przez chwilę zacząłem się już obawiać, ale jak najbardziej, my możemy jeszcze głębiej schodzić, jesteśmy przecież w cyklopie. Hmm. Wydaje mi się, że wpływamy do jakiegoś systemu jaskiń, co może być niekoniecznie fajne z punktu widzenia naszych prób wypłynięcia później na powierzchnię. Podpłynę jeszcze kawalutek, rozejrzę się nieznacznie, po czym stwierdzę, że jednak chyba będę chciał się stąd wydostać, a więc um, spróbujmy się jeszcze odrobinkę zanurzyć i zacząć cofać. Wydawało mi się, że wpłynęliśmy tutaj tędy, ale mogę się mylić. Eee, momencik. Możemy zmieniać ujęcie kamery. Rozejrzyjmy się odrobinkę. Ok, teraz patrzymy na to z góry. Wygląda na to, o, że znaleźliśmy sposób na wypłynięcie i wynurzamy się z tego systemu jaskiń. Na razie nie chcemy tam wpływać, nie odczuwam takiej potrzeby, aby tam zajrzeć. Pan żniwiarz sobie pływa, czuwa nad tym wylotem jaskini i bez, bez cyklopu nie mamy co myśleć nawet o tym, aby spróbować się tam udać. Sądzę, że zaraz będziemy mogli rozejrzeć się tutaj bliżej dna. E, momencik. Możemy... O, to jest ta kamera, której wcześniej używałem. A teraz przede wszystkim szukamy jakichś złóż kwarcu, ponieważ kwarcu nam cały czas najbardziej brakuje w celu ukończenia naszego podstawowego projektu związanego z rozwojem naszej bazy. O, widzę, że jedna z kapsuł ratunkowych tutaj się rozbiła. Zaraz zajrzymy do niej i zobaczymy, cóż takiego się tutaj stało. Au! Coś mnie
Integrating new P D A data.
użarło. Jest tutaj coś ciekawego? Nie ma nic ciekawego. Moglibyśmy przeczytać tą informację, ja bym ją musiał przetłumaczyć, nie wiem, czy mi się chce.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Więc yy, na razie pozostaje nam wiedza o tym, że kapsuła dwunasta tutaj się znajduje i że zapewne związana jest z nią jakaś e, historia. Uruchommy odpowiednią kamerę i rozglądajmy się tutaj dalej. Wydaje mi się, że znajdujemy się zwyczajnie w złym biomie pod e, kwarc. Najprawdopodobniej powinienem zwyczajnie wyruszyć w stronę wyspy pierwszej, ponieważ jestem prawie pewien, że biomy w jej okolicy zawierają duże ilości kwarcu. Przynajmniej jeżeli nic nie zmieniło się od poprzednich wersji. Tudzież specyficznie to nie zmieniło się od poprzednich wersji.
Caution. Passing safe depth warning.
O, troszeczkę kwarcu.
Maximum depth reached. Hull damage imminent.
Troszeczkę kwarcu, troszeczkę złomu. Możemy tutaj na chwileczkę się zatrzymać i rozejrzeć dookoła. Hmm. Przy okazji napijemy się.
Nie wiem, czy nam się opłacało faktycznie tutaj zatrzymywać. Ta odrobinka kwarcu jest tutaj faktycznie, ale więcej jest złomu, którego mamy już dostatek.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
A, jesteśmy tak głęboko, że tlen kończy się tutaj naprawdę błyskawicznie. Zapewne powinienem
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
pomyśleć teraz o stworzeniu um, większej ilości butli.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Um, momencik, jestem ślepy. O, tu jest. Szkło i tytanium. Ok. Gdzie szkła praktycznie nie mamy. Właśnie szkła poszukujemy. No i zaraz skoczymy wymienić e, bateryjkę w cyklopie, bo jak widzimy, e, niemalże zużyliśmy już jedną bateryjkę. Tu już mamy pełno. Mm, miedź wędruje na razie tutaj. E, skoczymy wymienić bateryjkę, zjemy coś po drodze. Mm, tak, mieliśmy coś zjeść po drodze. Jedno wystarczy. Możemy zjeść dwa. Ok. Zjedliśmy dwa. E, możemy teraz stworzyć sobie butlę do nurkowania. Jeżeli się nie mylę, to w bazie nieopatrznie zostawiłem specyficzne urządzenie, które umożliwiłoby nam skonstruowanie ulepszonej wersji. Nie, nie odblokowaliśmy jeszcze tego akurat urządzonka. Więc ignorujcie to, co yy, mówiłem. Musimy jeszcze bardzo, bardzo dużo różnego typu yy, projektów tutaj sobie odnaleźć i aby móc je wyprodukować. Jeszcze dość sporo rzeczy nam brakuje. Um, Hmm, chyba nie mam co tutaj się męczyć na tej głębokości. Wezmę tylko to, co tutaj bezpośrednio tuż obok jest. Te wielkie formacje kryształu, jak mi się wydaje, będą możliwe do wydobywania przy użyciu e, egzoszkieletu. Bo widziałem gdzieś, że jest możliwość zbudowania e, wiertła dla tego egzoszkieletu.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Okej. Okay. Możemy odłożyć kwarc tutaj. Przetworzyć tytanium od razu. Coś czuję, że tytanium będziemy mieli e, kilka ładnych e, skrzynek. Przynajmniej dzięki temu nie powinno nam go już do końca gry zabraknąć. Jeżeli teraz przy każdej możliwej okazji, okazji będziemy go odrobinkę e, jeżeli teraz przy każdej możliwej okazji będziemy go e, zbierać. Ok. Więc popłyńmy sobie dalej. Jeżeli dobrze pamiętam, chciałem płynąć w stronę wyspy pierwszej, a więc płyńmy w stronę wyspy pierwszej i nie rozpraszajmy się aż tak bardzo po drodze. Chyba że zobaczymy, na zobaczymy jakiś wrak, zobaczymy tego typu rzeczy. Hmm. Jestem ciekaw, czy teraz podchodzimy do wraku Aurory. Prawie na pewno tak. A, momencik. O, żniwiarz nad nami. Opłyniemy wrak Aurory od lewej strony i wtedy skierujemy się na wyspę. Myślę, że to będzie najrozsądniejsze podejście. Jak widzicie, towarzysz, towarzyski żniwiarz nam towarzyszy. Hmm.
Jeszcze odrobinkę i będziemy mieli wrak po naszej prawej i będziemy mogli go opłynąć na spokojnie. Zobaczmy, czy na tych ściankach coś ciekawego jest. Rozglądajmy się uważnie. Wszędzie mogą się kryć rzeczy nam do przetrwania niezbędne. Okej, powinniśmy już być... Taki wrak jest po naszej prawej, możemy płynąć równo z nim już i uważnie się rozglądać dookoła w poszukiwaniu e, pożytecznych, mm, pożytecznych rzeczy. Mm, woda i rybka, którą możemy sobie złowić. Mm, wszystko chce nasz, nas zjeść lub użyć. Nie jest to najprzyjemniejsza au okolica. Najprawdopodobniej powinniśmy się stąd szybciej ewakuować. A jak widzicie, ja jestem nastawiony tylko na to, aby dostać dokładnie to, co chcę i ani odrobinki mniej. Odrobinka kwarcu, który cały czas jest nam potrzebny. Będę musiał stworzyć jeszcze sobie aparaturę do generowania apteczek na tym okręcie, ponieważ jak widzimy, będą nam one potrzebne.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Co prawda teraz możemy jeszcze, mamy jeszcze dwie apteczki, możemy jedną wykorzystać, no ale sięgamy do skończonych i bardzo małych zasobów. Ok, kwarc, tytanium, miedź. Dalej możemy zabrać jedną sól, wytworzyć sobie zapas żywności taki, na taki wszelki wypadek. Dalej przetworzyć sobie znów tytanium I tak sądzę, że kilka najbliższych odcinków będzie mogło mm, wyglądać. Powolutku, powolutku staramy się e, zapełnić nasze e, zapasy, mm, stworzyć e, nowe struktury, które umożliwią gromadzenie tych zapasów i ogółem na spokojnie, na spokojnie tutaj podchodzimy do całego zagadnienia. Staramy się rozsądnie, logistycznie to rozwiązać. Ehm, powiedz mi, czego ty potrzebujesz? Nie mamy tego. Ehm, no dobra, zmieszczę tutaj niby to. Nie będzie to zbyt ładnie wyglądało. I tutaj też zmieszczę jeszcze jeden. Myślę, że tutaj umieścimy jeszcze, jeżeli e, się da, najprawdopodobniej umieścimy jeszcze na ścianie. Ogółem będziemy mieli bardzo, bardzo dużo tutaj przestrzeni do e, magazynowania różnego typu rzeczy. E, Kamera w dół i staramy się zgromadzić maksymalnie dużo zasobów w trakcie tej przejażdżki. Może lepiej powinienem unikać taranowania masywów skalnych moją mobilną bazą. Nawet jeżeli to teoretycznie nie ma prawa jej zniszczyć, to samo odczucie takiego zderzenia jest raczej dość niepokojące. Wynurzmy się odrobinkę. A, my już jesteśmy wynurzeni maksymalnie. Okej.
A, już widzę. Tutaj się dzieje. Czy to jest ta wyspa, na której osiadł e, wrak Aurory? I my teraz musimy tą wyspę odrobinkę opłynąć. A możemy chociażby również spróbować sprawdzić, co jest u podnóża tej wyspy. Widzimy, że jest to dość dobre źródło złomu ze względu na bliskość samej Aurory, która jest, jakby to ująć, jedynym możliwym producentem złomu na całym świecie. No, przesadzam. Pamiętajmy, że również tutaj rozbił się wcześniej inny statek, jego załoga troszeczkę e, też mogła złomu naprodukować, ale mimo wszystko najistotniejszym, największym producentem złomu jest sama Aurora, statek, który nas na tą planetę przywiózł. Czyżby to były większe segmenty z Aurory? Teoretycznie tak, ale w praktyce nie do końca. Spróbujmy podpłynąć troszeczkę bliżej tutaj. Może uda nam się coś znaleźć użytecznego. Choć wydaje mi się, że to są tylko dekoracje. Możemy zajrzeć do tych skrzyni co najwyżej teraz. A wypadałoby jeszcze podładować okręt. Czyli pyk. O, zobaczcie. Już odrobinkę szybciej zużywamy energię, ponieważ produkujemy na pełną skalę, jednocześnie przemieszczając się, mamy zapalone światło, ładujemy baterie. To wszystko się kumuluje tutaj. A ja miałem na chwilę wyskoczyć ze statku i się rozejrzeć tutaj.
Bateryjka i e, woda i woda. Okej, nie narzekam. Nie, żebym tego jakoś nadzwyczaj potrzebował, ale każdy użyteczny dla rozbitka przedmiot powinien być przez niego witany z radością. Okej, okej, okej. Znajdujemy troszeczkę ciekawych, fajnych rzeczy tutaj. Zaraz musimy pędzić ku Aurorze z powrotem, ku Cyklopowi z powrotem, ponieważ
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
kończy nam się powietrze. Już właściwie powinienem pędzić dłuższą chwilę temu. Ledwie, ledwie zdążymy, jeżeli tego nie zepsuję.
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
No i nasz bohater dość ciężko to odczuł.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Dla nas jest to obojętne, ponieważ nie zginęliśmy. A tylko to się dla nas liczy z perspektywy gracza. A więc, moi drodzy, dla odmiany następny odcinek również rozpocznie się od przetwarzania e, wydobytych przez nas e, materiałów. I e, tak e, trwać będzie to mogło przez e, dłuższą, dłuższą chwilę, dopóki nie zdobędziemy tych materiałów wystarczająco dużo, aby mnie personalnie usatysfakcjonować, co faktycznie może dłuższą chwilę zająć. Na razie zaś dziękuję Wam za uwagę, życzę spokojnego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku, z czego ten odcinek jest ostatnim z serii nagrywanych jeden po drugim, więc nie wiadomo, kiedy pojawią się następne. Do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!